Witanko nocą. Wyskoczyłem sobie na długą, prostą ulicę asfaltową. Tutaj jest znak Pieszyce. Się zaczynają i kończą, a tam daleko zaczyna się Piskorzów. Zobaczmy, czy na zoomie będzie widać znak Piskorzów, ale tam inne znaki zaślepiają. Ale czy tam idzie dostrzec zielony znak? <laughs> Widzę, że ostatnie drzewa, jakie są widoczne, są oświetlone. I chyba niestety tam nie dosięgnę, bo jest wzgórze. Jest wzgórek. Ale zobaczmy, jak wygląda linia drzew tutaj, bo po drodze praktycznie nie ma żadnych gęstych drzew, tylko są pojedyncze. Dopiero tutaj zaczyna się linia drzew. O, zobaczcie, park tutaj jest i ten znak Pieszyce. Zobaczymy, czy stamtąd, jak pojadę tam do Piskorzowa, to jest jakieś trzy kilometry, czy będzie widać przynajmniej te drzewa, bo znak raczej też będzie za wzgórkiem, bo widzę, że tutaj jest lekki wzgórek na zoomie. Hmm, bez zooma tego tak nie widać. Także jadę tam i zobaczę z drugiej strony, jak będzie widać. Aha, może jeszcze te góry tam. Eee, no tutaj to jest drzewa od parku. One zasłaniają góry, ale do gór to chyba raczej nie dosięgnie. Hmm. Auto jakieś słyszę jedzie. Słychać, a ledwo widać światła. O, ale jedzie, muszę się usunąć z drogi. Także skoro te światła tam się tak załamują, a auto już słychać z daleka, to niestety tam jest wzgórek i nie, nie poświecę w tamtym kierunku, żeby było widać Piskorzów, ale zobaczymy, czy oświetlimy szczyty drzew tutaj od parku. Jestem w Piskorzowie, to chyba nie ma nawet trzech kilometrów. Tych świateł nie było nawet widać z tamtej odległości, czyli tam jest załamanie. Ale zdaje się, że tam jest bardziej pod górkę. Może, hmm, może stąd będzie widać. Teraz to widzę znak, ale ten tutaj dwieście metrów dalej. E, Ale tam jest załamanie. Może dlatego tam nie... Znaczy zakręt lekki jest, jest lekki łuk. Może dlatego nie, nie było widać, bo ta droga nie jest taka prosta, jak mi się wydawało. I dopiero to widzę, świecąc tą latarką. Czyli no nie jest tutaj prosto. Niestety prosto tutaj nie jest. Hmm. A drzewa od parku, jak widzicie, widać bez problemu. O, to jest Park Pieszycki, a odległość, jaka jest między Pieszycami a Piskorzowem, możecie sobie sprawdzić na, na Google'ach, ale tam oświetlam Park Pieszycki. Nie wiem, czy to kościół tam wieżę, a tam jest taki mały kościółek za parkiem. No to właśnie go oświetlam. Hmm. Ale i jaja, ale to ciągnie. Cały Pieszycki Park oświetlam z Piskorzowa. No nieźle. Ale to jest bomba. Po prostu bomba jest ta latareczka. Teraz jadę na drogę przez Piskorzów, przejadę i wyjadę na tą drogę polną w stronę Rościszowa. Tam, gdzie wcześniej była geotermia, gdzie świeciłem na jednym z poprzednich filmików. Tam taka skrzynka elektryczna jest. Zobaczymy, czy tutaj z końca Piskorzowa dosięgnę do tej skrzynki, bo tam zdaje się też jest albo prosta, albo takie lekkie wzniesienia, że mam nadzieję, że tam będzie widać tą, e, tą rozdzielnię, czy co to transformatorownię, coś takiego. Kto oglądał, wie, o co chodzi, to jadę dalej. Jesteśmy na końcu Piskorzowa, na drodze w stronę Rościszowa. Tam w oddali, tutaj to już będzie ze trzy kilometry, świeci się ten transformator. Zobaczmy, czy na takim maksymalnym zoomie uda mi się tam dosięgnąć, bo o, no drzewa tam, drzewa tam w tej okolicy oświetlam, nawet za tym, za tą transformatorownią. Także jakby ona nie była oświetlona, to bez problemu by tam dosięgnął. Zobaczcie, tam są drzewa pod górami, pod Rościszowem, za ulicą, trzy kilometry dalej, gdzie poprzednio świeciłem, tam gdzie kiedyś była geotermia. Nawet te drzewa pod górami są lekko oświetlone. Hmm. Także jest bomba, widać całą długość ulicy. A to jest na maksymalnym zoomie, taka byle jaka jakość. Włączę takie lekkie powiększenie. Oblecę okolice na, na tym lekkim powiększeniu. Zobaczcie, wszystkie drzewa w okolicy. <laughs> Nawet te najdalsze oświetlam. Tam są drzewa w Pieszycach już.
A tutaj jest park w Pieszycach chyba, ale nie, tam jest park w Pieszycach chyba, albo tam są takie laski po drodze, to one zasłaniają, ale no to na bank tam dosięga. Bo tutaj las pod górami, no to kurczę, to, to jest, to jest zdecydowanie za blisko, no. Ten las to ja mogę śledzić tym światłem aż po sam Rościszów. Aż po sam początek Rościszowa, jak widać, o. Dobra, jadę dalej. Później poświecę jeszcze na ulicę w stronę Rościszowa, w stronę Pieszyc, bo jeszcze z ulicy nie świeciłem i będę kończył. A na koniec do tego filmu dołączę krótkie testy, jak byłem z kumplem w górach jakieś dwa dni temu, tylko nie chciało mi się tego wklejać, bo potem miałem na nockę do pracy, jakoś tak wyszło, że dalej te filmiki zalegają, to dokleję je tutaj na samym końcu. Oj, trzeba przyznać, że ten odcinek jest o wiele dalszy niż ten, który jechałem z Pieszyc spod parku do początku Piskorzowa. A ten tutaj od końca Piskorzowa praktycznie do początku Rościszowa jest chyba ze dwa razy dalszy. No i tym bardziej, że pod górkę jest, także się trochę zdziajałem. No nie podjeżdżałem pod samą tą transformatorownię czy coś tam, nie, nie widzę dokładnie, co to jest. No jakaś buda elektryczna. No za nią kilkadziesiąt metrów jest już ulica i dosłownie kilkadziesiąt metrów ulicą zaczyna się Rościszów, a tam w oddali widać Dzierżoniów, tam za drzewami, może poświecę, odblokuję, bo ja teraz sobie blokuję, jak już rozpracowałem e, blokadę. Dobra, może poświecę na te Pieszyce. O, tam gdzie świecę, to są drzewa od Pieszyc. Także to jest no ze dwa kilometry. O, tam jakaś wieżyczka. Hmm. Drzewa od Pieszyc. Hmm. No tutaj w tamtą stronę, gdzie świecę, to tam mniej więcej ja mieszkam. O, tam nawet kościół oświetlam. Ja mieszkam obok kościoła. No przecież widać jak byk, że, on, że ta wieża jest oświetlona.
A teraz poświecę na, e, na Piskorzów, tam skąd przed chwilą przyjechałem. O, stamtąd świeciłem. <laughs> Też świeci bez problemu, ale tam jakieś auto chyba jedzie. Stamtąd, albo, albo to są tylko światła koło tego domu, tam gdzie pies szczekał. O, to jest ten dom, tam gdzie stałem. I tam jest znak Piskorzów. No dom w Piskorzowie oświetla stąd, a jak stałem tam trzysta metrów wyżej na poprzednim teście, tam o, gdzie jest geotermia, była, już jej nie ma, rzeczywiście jej nie ma, potwierdzone. Tam gdzieś była. E, znaczy no, źle świecę, tam gdzieś była, gdzie te suche drzewa. O. Hmm. No dosyć szybko mi wyłącza się tryb turbo. Długo nie testowałem, a akumulatory każdy ma średnio około dwa tysiące mAh, czyli osiem razy mamy tysiąc sześćset mAh. Dosłownie pół godziny zabawy świecenia w trybie maksymalnym, już turbo przestaje działać. Ale w drodze są nowsze akumulatory. Mam nadzieję, na pewno raczej powinny mieć przynajmniej od nowości większą pojemność. To się dłużej potestuje, ale na razie była bomba. Teraz jedzie stamtąd auto, rzeczywiście. Teraz nierozsądnie by było świecić w tamtym kierunku, bo kierowca mógłby mieć jakieś pretensje. Hmm. No to nic, doklejam na koniec te filmiki sprzed dwóch dni, jak z kumplem świeciłem pod górami, jak się jedzie na Kamionki, na końcu Pieszyc praktycznie, jak się zaczynają góry, i stamtąd też były fajne widoczki. Także na razie uciekam.
Miała na komin bielacki.
To nagrywam. Nagrywam i zrobię zoomka małego. A zbiornik coś widać?
No właśnie, on jest za drzewami, wiesz, bo, nie, bo nawet nie widać.
A to by trzeba było wyżej podejść. A, a spróbuj tam na te górne bloki.
Już.
Gdzieś tutaj. Kościół, górne bloki to będą gdzieś tu. No pewnie, że je widać, jak nic. Górne bloki oświetlone, jak nic. To idziemy dalej.
A basen i stadion
Hmm. No też widać, mur biały widać. Widać, widać.
prawie do Bielacki sięga.
Hmm.
Kościół Bielacki tam, tam jest. A moje wieżowce? Gdzieś tam są, o, tam.
To co, idziemy jeszcze wyżej?
Wyżej już nie będzie, bo to już na wyżej jak może być.
Dobra, dalej nie było sensu iść, bo wszystko zarosło, także można tylko tu poświecić na lekkim zoomku.
Ale ten chyba cichni.
Może jeszcze troszkę ten zoomek, żeby nie psuł jakości, te domki tam, gdzie tam z kilometr to będzie, nie?
O.
To to jak w dzień. Hmm. Tam z półtora też tą linię drzew wyr...
Ciśnie po drodze polnej.
No a... Ale już, już turbo zaczyna się wyłączać.
Jakimś autem.
Już długo świeciliśmy, już turbo zaczyna się wyłączać. Ale tam też, kurna. <laughs> Tam też ponad kilometr. Tak do ponad kilometra to oświetla, kurna, jak w dzień, ale dalsze jakieś dystanse to już trochę to światło tak z takiej odległości nie jest dobrze widoczne, ale tak do ponad kilometra to jest bez problemu. Ponad kilometra nawet i może do dwóch, no. Bo tam daleko za tym osiedlem jeszcze widać wyraźnie pola, wszystko tam widać.
No. A tego tam co jedzie po tych polach.
Także
Lepiej zjechać to równo autem.
tak gdzieś do dwóch kilometrów zgasił światła chyba, albo wjechał za drzewa.
No.
A nie, pojawił się tam.
Z działki jechał chyba, wiesz?
No. Ty, to, to jak tam są działki, to ja oświetlam drzewa na działkach stąd.
No.
No to kurczę, przecież to jest ze dwa kilosy jak nic.
Lepiej, zobaczymy dalej dokładnie ile.
Także to oświetla normalnie jasnym światłem to, co jest dwa kilosy dalej, a tak już jeszcze dalej, no to już tylko takie resztki światła gdzieś tam do trzech kilometrów sięgają. Tak do twoich bloków, nie? A jakby hmm, miasto było, prądu by nie było, awaria, no to dopiero była bajka, bo tam wszystko kurczę oświetlone, to ciężko tam coś zobaczyć. Hmm. Ale i tak widać tą odległość, kurczę, żadna latara tak nie niesie. A weź so, Sofirnem poś, poś, no daj na maksa dwa razy kliknij.
Już. Rozmacać. To jest maks chyba.
No, no to jest maks, to, to jest Sofirn S P siedemdziesiąt do siedmiuset metrów, też tam do tych pierwszych budynków sięga, także tam chyba kilometr nie może być, bo Sofirn też tam dosięga, a, a przebije a, Astroluxem, no to kurna, hm. No nie, no to świeci jeszcze z, kurna, z kilometr, z kilometr dwa dalej, ja tam, o, to, to nie stadion tam oświetlam?
Nie ma porównania. Nie, nie, stadion jest bardziej w lewo.
Hmm.
No gdzieś tam, przed blokami.
O, tam są, to, to jest mur od stadionu, widać go jak byk. To jest mur od stadionu, nie?
A chyba.
Tam świecę, ta biała linia, to jest mur od stadionu.
Ale to są pola.
Hmm.
Nie, stadion tak daje, tam gdzieś są światła.
No to nie wiem, może to droga ta asfaltowa nad zbiornik. Ciężko, no to jest tak daleko, kurczę, że świecąc trzeba patrzeć by przez lornetkę, no. <laughs> Wszystko, co oświetlam, jest tak daleko, że ja sam nie widzę, co oświetlam, no. Ale jest, jest ten dystans. Dobra, większy już mógłby być bez sensu, bo to trzeba by patrzeć przez lornetkę, na co świecisz, no. <laughs> Latarka świeci dalej niż, niż kurczę, wzrokiem sięgam. Przynajmniej ja, no. Hmm. Hmm. No wiadomo, jakby była jeszcze dziesięć razy mocniejsza, może kiedyś taką wymyślą, to może wtedy będzie wyraźniej to światło widać na większych odległościach, ale jak na razie to i tak jest bomba. Dobra, nie ma co tu więcej nagrywać, bo to tylko w tym jednym miejscu świecimy, bo wszędzie indziej jest pozarastane. Eee.
Tu, w lewo to na tamte góry z drugiej strony poświeć.
No zobaczę w tamtą stronę.
W las. Jeszcze bardziej w lewo. O. Las po drugiej stronie.
No. Ale już akumulatory do ładowania.
Hmm. Gdzieś marchewa jest i tak dalej.
Przekupić lepsze akumulatory Olighta, znaczy nie Olighta, tylko yy, Astroluxa trzydziestoamperowe będą lepsze.
To
Będą lepsze, bo te są dwudziestoamperowe. Hmm. To trzydziestoamperowe na pewno będą lepsze. No i nic, na razie więcej nie będę nic nagrywał, już chyba przetestowałem co ciekawsze miejsca, jakie były w okolicy. Wyżej w góry się jeździć nie chcę, bo dzisiaj zimno jest. Dobra, kończymy to. Co? No widać na białych budynkach, tam na początku Pieszyc widać. Widać tam na białych budynkach. A górne bloki? Gdzie one? Bo ja świecę tam.
trochę niżej. Czekaj. O, to jest górny blok, czy nie? Czekaj.
No to, no to oświetla, ale to mało.
Trzeba iść wzdłuż uli- dojść w ulicy, aż je znajdziemy.
No to, no to oświetla go.
Chyba tam one są, te bloki. No.
No to oświetla. A, są. No to oświetlone są.
No.
No oświetlone są, widać. No to oświetla je. A tam kościół to jest za bardzo oświetlony, to nie będzie widać.
No, jakoś nie.
A nasze bloki to w ogóle widać?
Tam gdzie, właśnie tam gdzie walisz czas na, na, na ten Jupiter, to jest na naszym bloku tym.
Zdaje się, że też trochę, trochę oświetla.
No.
Trochę, trochę dosięga tam coś, jakaś smuga.